Wiesz, że są takie momenty, kiedy człowiek orientuje się, że naprawdę mieszka w Tajlandii, bo na co dzień, moi drodzy, to jest praca, spotkania, słońce, po prostu życie się tutaj toczy, ale dopiero wieczorem, kiedy wychodzisz z rodziną, chociażby na taki market, który jest za mną, w Bang Tao dociera do ciebie, gdzie naprawdę jesteś i to jest właśnie totalny miks. Tutaj są Tajowie, są Europejczycy, są też, no wśród nich też Rosjanie, bo jest ich duża tutaj przewaga. Są też ludzie z całego świata, bo tym się charakteryzuje Tajlandia i wszyscy są w jednym miejscu, jedni z drinkiem w ręku, drudzy z dziećmi na rękach i po prostu tutaj się toczy życie. A ten market jest tutaj w każdy piątek i to jest taki właśnie mój rytuał, że po pracy w piątek właśnie wpadam tutaj z rodziną i tutaj nie chodzi też, moi drodzy, o to, żeby mieszkać w Tajlandii, ale żeby poczuć tą Tajlandię, jaka ona naprawdę jest i w takich chwilach jak ten wieczór naprawdę ją czujesz. Czujesz ją pod stopami, czujesz ją też w powietrzu, czy chociażby w ludziach. To jest to, co kocham w Azji, że możesz żyć ekskluzywnie wśród ludzi z całego świata, ale wciąż być blisko takich właśnie prostych rzeczy i właśnie to jest balans, którego moim zdaniem w Europie już dawno nie ma. I wiesz co? To też jest życie, które warto konsumować.
A ty kiedy wbijasz? Azja to nie marzenie, to kierunek. Kambodża, Tajlandia, Filipiny. Ogarniamy wszystko.